A Ziobro, ministrem sprawiedliwości, i on nie widział powrotu ze mną do Polski, nie chciał mnie do Polski przyjąć.
I
Teraz on kontaktu nie widzi z Polską. Na dzień dzisiejszy, <laughs> jeżeli można <laughs> obróciła, ta.
tak. Sytuacja się obróciła. <laughs> Zgadza się.
Obiady w porównaniu do Niemczech, to jest katastrofa. Miałem raz nawet dzikuny w łazankach. Wiesz, co to dzikuny?
Nie?
To takie małe chrobaczki, takie jak się na ryby jeździ. W Polsce, jak przyjechałem, dostałem raz na miesiąc żółtą jedną żyletkę i jedną rolkę papieru na cały miesiąc. Dwa inne światy, nie? Komuna w Polsce, w kryminałach w Polsce byli, a nawet od świni te kopytka takie, jak to są kopytka, to tam włosy byli <laughs> nawet takie, no to już parodia była.
No ale od 1 do 10.
To tak jak a hotel czterogwiazdkowy w Niemczech, a w Polsce melina jakaś pierwszej bez gwiazdki, jak coś takiego.
Jakie tam ćwiczenia wykonywałeś? Bo też ćwiczysz, nie?
Podjazdy, tak, ćwiczę trochę, tam ćwiczę. Podjazdy pod fiką takie na przykład.
A jeżeli chodzi o jedzenie, jakbyś miał porównać?
Też nie można porównać. W Niemczech na same śniadanie są na przykład trzy odmiany chleba. Jasny, ciemny i taki czworoakotny, taki płatki owsiane w środku są taki zdrowotny chleb.
Mhm. Pracowałeś coś, robiłeś w więzieniu, czy nie?
Ja pierwsze przez pół roku nie mogłem pracować. Miałem dwa czerwone balki na klapie, na drzwiach.
Jakbyś miał tak porównać niemieckie więzienie, a polskie więzienie, to w którym więzieniu się lepiej czułeś?
W Niemczech każdy skazany, który siedzi w więzieniu, pracuje, ma pojedynczą celę, ma wypiski jak na karnym już jest, na śledczaku normalnie pieniądze można przesyłać jeszcze na konto, na wypiski chodzić, ale jeżeli na karniak się już wjeżdża, to tylko z pracy można się utrzymywać. W Polsce jest tak, że i na śledczaku, i na karnym można pieniążki wpłacać i korzystać z wypiski.
Ale to poczekaj, jak już byłeś w niemieckim więzieniu, jak długo byłeś?
4 lata.
To znaczy, że od samego początku już możesz pracować w środku?
Nie, nie, nie. Na śledczaku jeszcze nie wolno pracować. Dopiero później na karnym.
I to są tylko zadania w więzieniu, czy też poza więzieniem?
Po wyroku. No tam do lepszych, co mają za łagodniejsze wyroki, tam jakieś tam niższe wyroki, to mogą na zewnątrz też pracować. Ale to w Polsce jest też tak. W Katowicach były takie przypadki, że osadzeni wychodzili na wolność, na wolności pracowali też tam w księgarniach jakichś takich tam państwowych.
I ty co robiłeś, jak już...
Ja nie wychodziłem. Ja ani raz nie wyszedłem.
Wiem, ale jak już pracowałeś, coś robiłeś w więzieniu, czy nie?
Ja pierwsze przez pół roku nie mogłem pracować. Miałem dwa czerwone balki na klapie, na drzwiach. Tylko można było otwierać w dwóch Dwóch policjantów na przykład, tych co pracowali w kryminale, spacery miałem sam przez pół roku. Później zostało to wszystko zluźnione już.
To jako niebezpieczny...
Tak.
Mhm, dlatego nie mogłeś pracować. I wtedy co oni ci to z drzwi zdejmują, tak?
Tak. Tak, po jakimś czasie tak.
Ale to po obserwacji.
Tak, tak.
I wtedy
Psycholog, takie rzeczy.
to później coś tam już pracowałeś, czy w ogóle w Niemczech nie pracowałeś?
Nie, w Niemczech nie pracowałem.
Mhm. A jeżeli chodzi o jedzenie, jakbyś miał porównać?
Też nie można porównać. W Niemczech na same śniadanie są na przykład trzy odmiany chleba. Jasny, ciemny i taki czworoakotny, taki płatki owsiane w środku są taki zdrowotny chleb.
Mhm.
W Polsce się dostaje jeden bochenek chleba na cały dzień. Obiady w porównaniu do Niemczech to jest katastrofa. W Polsce łazanki, to tam wszystkie resztki takie zrzucane do środka są. Miałem raz nawet dzikuny w łazankach. Wiesz co to dzikuny?
Nie?
To takie małe chrobaczki, takie jak się na ryby jeździ. Oni takie białe są i takie paseczki mają takie małe. Nie ruszali się już, byli nieżywi, ale byli w środku.
Ale to w Polsce.
Tak, oczywiście w Polsce. Tak. Do środków czystości na przykład, to w Niemczech co piątek, a jeździ ten co posiłki, a rozdaje od klapy do klapy, od drzwi do drzwi. I rozdaje papier toaletowy, żółte żyletki, płyn do ubikacji, ten taki, ten szczoteczki do ząb. W Polsce, jak przyjechałem, dostałem raz na miesiąc żółtą jedną żyletkę i jedną rolkę papieru na cały miesiąc.
To jest...
To jest niemożliwe, to jest obłęd, to jest obłęd. W Polsce żaden nie pracuje. No nie można tego porównać w ogóle, nie? Nie można. Dwa inne światy, nie? Komuna w Polsce, w kryminałach. Jak Polska doszła do Unii, to jest niewiarygodne, jak oni się z tymi kryminałami dostosowali. Powinni się dostosować do Unii, to jest niedopuszczalne, nie?
Ale powiedz mi, bo ty się starałeś, żeby z niemieckiego więzienia się dostać do polskiego więzienia, to w sumie zrobiłeś sobie gorzej?
Tak, tak. Tak, niestety tak.
Ale zrobiłeś to z chęcią, no, z planem wyjścia wcześniej.
Z planem wyjścia wcześniejego, tak. A wtedy był ten Ziobro, ministrem sprawiedliwości i on nie widział powrotu ze mną do Polski, nie chciał mnie do Polski przyjąć. Ale adwokaci pisali tam i wywalczyli, że żona musi na pół roku jechać, później mnie ściągli do Polski na złącz rodzinę tak zwane.
To Ziobro nie chciał w sumie ciebie.
Tak, tak.
Był wtedy ministrem sprawiedliwości za moich czasów, co ja się starałem o przekaz do Polski.
A to wtedy on powiedział, że nie widzi twojego jakiegoś tam kontaktu z Polską, tak?
Tak, on. Z Polską, tak.
Powiedz mi...
Teraz on kontaktu nie widzi z Polską. Na dzień dzisiejszy, <laughs> jeżeli można <laughs> obróciła, tak.
Tak. Sytuacja się obróciła. <laughs> Zgadza się. Bo teraz na Węgry wyjechał.
Tak.
Przymusowo.
No.
A powiedz mi, tam w więzieniu, jak możesz o tym mówić, środki dopingujące są dostępne? Sterydy?
Tak, oczywiście. W kryminale się wszystko dostanie, jeżeli się pieniążki ma.
W Niemczech i w Polsce też.
Tak, wszędzie, tak.
A, czyli jak masz kasę, to dostępne.
Tak. Wszystko masz.
A jakbyś miał powiedzieć, gdzie jest więcej przemocy? W więzieniu w Niemczech czy w Polsce?
W Polsce. W Polsce z tego powodu, że w Polsce nie ma w kryminałach pieniędzy. Złodzieje mają słabą z rodziny mało paczek przysyłanych, mało pieniążków mają na wypiski. W Niemczech każdy pracuje, każdy się zarabia na swoje utrzymanie. W Polsce nie jest tak. W Polsce patrzy, każdy chce wykręcić, żeby zdobyć środki do życia, wprost powiedzieć, nie?
Ty jakoś tą przemoc poczułeś?
Nie, ja miałem spokój.
Nie doszło nigdy do takiej sytuacji, że ktoś chciał gdzieś tam tobą rządzić i się przekonał, że raczej tego nie robić, czy w ogóle nie doszło do takiej sytuacji?
No raczej nie, raczej nie. Tak? Nie, nie, nie.
Ale widziałeś przemoc, jeżeli chodzi o innych więźniów, innych osadzonych?
No widziałem, ale to nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo to...
Aha, nie chcesz o tym mówić, dobrze.
Nie.
A powiedz mi, jakbyś miał tak powiedzieć, tylko dzień jedzenia w niemieckim więzieniu i dzień jedzenia w polskim więzieniu. Pamiętasz to dobrze?
Tak, oczywiście, no jasne.
To jakbyś miał powiedzieć pierwszy posiłek, drugi, trzeci, tam ile tam jest posiłków?
Na przykład w Niemczech dostaje się do każdego obiadu jogurty, banany, trzy odmiany chleba już to. I te obiady to są prawilne <laughs> obiady, nie tak jak w Polsce, łazanki tam takie zrzucane wszystko razem. To jest ogromna różnica, ogromna.
To powiedzmy, no pierwszy posiłek w Niemczech to co to było?
Śniadanie na przykład.
Ale co to było?
To byli trzy odmiany chleba, masełko, dwie odmiany chleba, trzy odmiany chleba, dwie odmiany masełka na przykład, wędlina, serek a żółty, jogurty do tego na przykład, banany już z rana byli niekiedy.
Czyli takie normalne domowe śniadanie.
Tak, można powiedzieć, tak.
Później obiad, co tam było na obiad?
Kartofelki, a zupka, normalne, ryba, mięso oczywiście, tak.
Mięso. I to jest pod dostatkiem, ile chcesz to jesz, czy po prostu masz wydzielone?
No, a można, a było się więcej wziąć, jeżeli się chciało. Była taka możliwość.
No i kolacja?
Kolacja taka sama jak śniadanie, można powiedzieć, tak.
Jak śniadanie.
No.
I to 3 posiłki są w Niemczech.
Trzy posiłki, to.
A w Polsce pierwszy posiłek co to było?
Śniadanie takie same i no, że dużo gorsze takie, nie?
Ten chleb z niespodzianką, mówisz z tym...
W Polsce byli, a nawet od świni te kopytka takie, jak to są kopytka, to tam włosy byli <laughs> nawet takie, no to już parodia była. A salceson, jak kojarzy mi się, salceson taki, no ja nie jadłem tego, nie? Ja bym nie dał rady. Jakbym musiał, to bym jadł, ale chodziłem na wypiski.
No i mówisz, że chleb z niespodzianką to z robakami czasami.
Chleb nie, ale a łazanki tak, łazanki tak.
Łazanki. I drugi posiłek to co to było? W Polsce.
No, zupa jakaś taka, coś takiego.
Tak raczej słabiej.
Słabie, słabie.
A trzeci posiłek to pewnie też podobnie jak śniadanie.
No chleb podam jak śniadanie, tak.
Czyli jakbyś miał porównać to w stopniu od 1 do 10 niemieckie warunki ogólnie, nie tylko jedzenie, od 1 do 10 jakbyś wstawił ocenę?
Ze środkami czystości, co na przykład do sportu, w Niemczech chodziliśmy na sport, to był a prysznic, a dozwolony. W lato w Kamieńsku jak byłem, to chodziliśmy na siatkówkę, to graliśmy 2 godziny w siatkówkę, w pyle, w piasku i nie było łaźni po takich zajęciach.
Mhm.
To jest w Niemczech niedopuszczalne coś takiego, żeby pod celą się tam myć. To no ciężko to porównać. <laughs> No.
No ale od 1 do 10.
To tak jak a hotel czterogwiazdkowy w Niemczech, a w Polsce melina jakaś pierwszej bez gwiazdki, jak coś takiego.
Mhm.
To nie ma co to porównywać.
Czyli powiedzmy, że w Niemczech to by była duża ósemka czy dziewiątka, a w Polsce to jedynka.
Tak, tak. W Polsce jedynka. Zerówka nawet jeszcze. W Polsce nikt nie chodzi do pracy, siedzi się non-stop pod celą. Zażywa się i gra się w karty. Nie, to w Polsce jest niedopuszczalne wszystko, co tam się odbywa, nie? To jest katastrofa.
A w sumie jeszcze raz powtórzę to, że sobie w sumie pogorszyłeś, nie?
Parodia. Tak, oczywiście. Oczywiście.
To jest, no... A powiedz mi, czy tam w ogóle da się dbać o jakąś formę fizyczną? Jeżeli, no mówisz, że był sport, już teraz wspomniałeś, że był sport w Niemczech.
Ta siatkówka była, siłownia była też.
W Niemczech.
W Niemczech, w Polsce też była siłownia. Tak, pod celą się dużo ćwiczy, się wymyśla byle jakie treningi tam, żeby zabić w prosty czas. Nie?
Jakie tam ćwiczenia wykonywałeś? Bo też ćwiczysz, nie?
Podjazdy, tak, ćwiczę trochę tam ćwiczę. Podjazdy pod fiką takie na przykład, przysiady, podtargi na byle czym, co się dało robić.
Co wtedy używasz do ćwiczenia? Bo tam wiadomo, że no, sprzętu nie ma, nie? I no, takiego jak sztangi, jakieś tam obciążenie.
A ręcznik na przykład zwykły, zmiotły kij i frotka na przykład.
Kij.
Ja będę frotkę trzymał, będę ją ciągnął w dół, a ty będziesz targał do góry. Jeżeli takie ćwiczenia zrobisz przez 2 minuty, jedno ćwiczenie powoli takie, to po trzecim ćwiczeniu już, a ręce z tą frotką opadają same w dół. Powolne ćwiczenia takie na siłę więcej takie. Nie?
No to można powiedzieć, że całe ciało mogliście sobie bez problemu przetrenować.
Tak, tak.
Jeżeli chodzi o głowę człowieka, no to twoja psychika mocno cierpi w więzieniu, czy raczej po czasie już tego nie odczuwasz, że jesteś zamknięty, czy codziennie o tym myślisz, że jednak
Myślisz, dzień w dzień myślisz. Budzisz się, idziesz spać, rano wstajesz, znowu to samo, wszystko to samo. Cierpi psychika na 100%, cierpi psychika. Jeżeli się rodzinę jeszcze ma, że pomaga ci rodzina, żona stoi do ciebie, to lżej się siedzi, bo nie ma się tych problemów. Jeżeli rodzina się odwróci i problemy dochodzą z wolności jeszcze do kryminału, których nie potrafisz ogarnąć, nie potrafisz tam nic zrobić, bo masz tylko raz na dzień telefon i to jeszcze telefon podsłuchiwany jest. Niektóre sytuacje bardzo ciężko przetrwać w kryminale.
ile razy tak się człowiek załamuje? Ile razy ty przechodziłeś, jak chciałbyś o tym powiedzieć, ile razy przechodziłeś takie załamanie mocniejsze, że sobie myślałeś, no już nie dam rady dłużej.
Nie, tak sobie nie myślałem.
Nie?
Załamania może miałem, ale nie myślałem się, że nie ogarnę tego, musiałem to ogarnąć. Wiedziałem, że muszę, że nie mogę być słaby, muszę walczyć. Miałem zawsze nadzieję, że córka po moim wyjściu z kryminału powróci. A do mnie i stało się tak, nie? Córka opuściła matkę, jak to matkę można nazwać jeszcze. Opuściła matkę, opuściła ją i wróciła do mnie. To było największe
Szczęście.
szczęście, niespodzianka w życiu, która mnie spotkała.
To w sumie można powiedzieć, że to cię trzymało tak jeszcze, no, nie powiem, że przy życiu, ale to cię trzymało tak, tak?
Przy życiu, można powiedzieć spokojnie, że przy życiu, tak.
To w więzieniu cię trzymało przy życiu, że wiedziałeś, że ktoś jest.
Dawało mi ogromną siłę, z której miałem. No, walczyłem wprost, nie dałem się w narkotyki, ćwiczyłem, robiłem, uprawiałem sport.
Tylko wystarczy, że pomyślałeś o córce, że ona jeszcze, że możesz po prostu jeszcze o nią zadbać, prawda?
Tak, tak, tak.
Chciałbyś opowiedzieć to z żoną, jak żona stała się twoim największym wrogiem? To może być ciężki temat dla ciebie, ale
No. Tak, ja tam wszystkich tematów nie będę naruszał. Moja córka napisała tam na komentarzach. Ona to lepiej opowie.
Damiana córka pojawiła się w komentarzach pod tamtym pierwszym materiałem. Bardzo pozytywnie ten nasz wywiad odebrała i wyraża chęć, żeby się wypowiedzieć w jednym z kolejnych materiałów. Jak to będzie, czy to będzie w sposób taki online, czy to zrobimy jakoś przez kamerę, czy po prostu jakoś na żywo, to jeszcze kwestia dogadania, ale ja jestem jak najbardziej tak, żeby twoja córka miała też tutaj czas antenowy, że tak powiem, żeby mogła się wypowiedzieć, jak to wyglądało z jej perspektywy, nie? No w sumie człowieka, jak przedstawi ciebie, bo to też jest bardzo ciekawe, nie?
Oczywiście.
Pewnie też ciebie będzie to interesować, jak twoja córka przedstawi to wszystko z własnej perspektywy, bo wiesz, teraz słyszymy tylko jedną stronę, a fajnie by było, żeby córka opowiedziała coś o tobie i coś o żonie i wtedy będziemy mogli to porównać, jak to wygląda.
Miała udział wziąć, a również w programu Sky, ale odmówiła, bo nie była gotowa jeszcze, żeby na te tematy rozmawiać. Leczy się u psychologa do dziś, można powiedzieć. No, byłem strasznie zaskoczony, że ona napisała, że ona chce udział wziąć w tym programie, w tych zeznaniach, powiedzmy.
No, ona napisała tam,
Tak, byłem zaskoczony strasznie tym.
napisała...
I mówiła mi o takich rzeczach, których nie wiedziałem, że ona to aż tak strasznie przeżyła. Wiedziałem dużo rzeczy, ale po tych informacjach, co napisała, rozmawialiśmy przez telefon. Opowiedziała mi takie historie, że ja nie dam ich rady opowiedzieć. Nie dam rady.
Ja byłem zaskoczony z tego powodu, że twoja córka napisała: Patryk, Damian to twój kolega, ale ja znam Damiana troszeczkę lepiej, bo to jest mój tata.
Ta, ona mnie zna, ta.
<laughs> Także tak.
Jak własną kieszeń zna mnie.
A powiedz mi tylko, jakbyś tak mógł ruszyć delikatnie ten temat, bo twoja żona była twoim wspólnikiem na samym początku.
Tak, i to najlepszym wspólnikiem można powiedzieć. Tak, planowała, a ze mną odbieraliśmy pieniążki po napadach, jeżeli to było, a ciężko w jakimś miejscu. Nie mogli odrzucić tych kasetków gdzieś, to my podjeżdżali samochodem. Ona była blondyna, rozpuszczała włosy, dach otwierany w samochodzie. Policja nie podejrzewała, a nigdy, że my jedziemy po napadzie z kasetami.
Poczekaj, to twoja żona była odpowiedzialna między innymi za to...
Niekiedy tak, nieodpowiedzialna to było nasza działalność, można tak powiedzieć.
Dobrze, ale ona, jej część, powiedzmy, że pracy, jeżeli tak to można nazwać w cudzysłowie, żeby zabrać kasety z pieniędzmi z napadu.
Tak, ale ja byłem przy tym, a też ja bym nie puścił jej, a samych tym. Bo jeżeli by nas zatrzymali, to ja bym powiedział, że to moje. Ja bym w życiu nie dopuścił, że jej by się coś stało.
Chodziło o to, że była tam żona po prostu z tego powodu, żeby to wyglądało, że opara sobie gdzieś jedzie, żeby to nie było podejrzane, tak?
Tak, oczywiście.
No to tak, no to ona brała w tym, ona też planowała te akcje?
Planowałem bardziej ja, ale jak Polacy z Polski przyjeżdżali do pracy, to zawoziliśmy im posiłki do hotelu. No, takie rzeczy tam.
No bo tak, jak ty ściągałeś tych Polaków na akcję, no to trzeba
Dbałem o nich, tak, oczywiście.
było im zapewnić jedzenie, spanie.
Hotel, wszystko, tak.
Powiedz mi, bo to już miałem zapytać we wcześniejszym odcinku, to były przypadkowe osoby, czy jak to się działo? Bo wiesz, po dziś dzień nie potrafię tego zrozumieć, bo mi to opowiadałeś już kilkukrotnie, ale nie potrafię tego zrozumieć, jak ktoś ci nagrał no, te osoby. No, ty musiałeś ufać, przecież to nie było tak, że ktoś ci wziął kogoś z ulicy, przyprowadził i mówi: Damian to jest człowiek, który pojedzie z tobą na napad.
Nie, nie. Nie, nie, no, ja bym nie załatwiał tak tego. Poznałem w Niemczech koleżki z Polski. On mi, zapytałem go, czy mam możliwości z Polski ściągnięcia a ludzi, czy zna kogoś w Polsce.
Z Głogowa.
Z Głogowa, tak. No, on opowiada, że on z Głogowa.
Gdzie to leży, Głogów?
Nasz gdzieś koło Katowic, tam niedaleko.
Aha.
Ja tam byłem dwa razy, ale gdzie to dokładnie leży, to nie kojarzę tak dobrze.
A, ale dlaczego stamtąd?
Bo on pochodził z Głogowa, a kolega i kolegi w Głogowie miał. No i on mówi, że przedzwoni do Głogowa, zapyta koleżki, bo tam ma koleżki pewnego, co zajmuje się tam takimi rzeczami niekiedy. I przedzwonił i pojechaliśmy do Głogowa i załatwił przez tego kolegi w Polsce nam ludzi do Głogowa i to później przez niego cały czas leciało. Że on załatwiał nam ludzi, miał też pieniążki jakieś z tego i załatwił.
A skąd te osoby były? To były osoby, które pochodziły gdzieś ze światka już przestępczego, czy
Tak, oczywiście, tak, tak.
to były osoby, które już siedziały wcześniej?
Tak, tak.
Jak kryminaliści, powiem, to będzie odpowiednie słowo?
Poważni, a panowie, można powiedzieć. Tak, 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 oczywiście.
Poważni panowie. I powiedz mi, było tak czasami, że na przykład mówiłeś do tego swojego koleżki, no nie, ten się na akcję nie nadaje.
Tak, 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 było.
Było. O.
Raz, a nawet przyjechali w trójkę, pamiętam to, posłał mi nową brygadę, można tak powiedzieć. Postawiłem ich a pod bankiem. Raz samochód a podjechał, nie odebrali mu kasetków temu facetowi. Drugi raz opowiadali mi, że tam pogotowie przejeżdżało prawie, że taksówka przejeżdżała. Bo ja im mówiłem jeszcze zawsze, jeżeli pogotowie, taksówka, to odpuszczajcie, bo oni krótkofalówki mają radiostację, szybko się policja pojawi.
A tu się zatrzymajmy troszkę, bo to mnie ciekawi, bo wy się najbardziej baliście taksówkarzy i karetki.
Tak, oczywiście.
Z tego powodu, że mają...
Krótkofalówka, tak. Połączenie natychmiastowe z policją.
A, i dlatego się baliście.
Tak, tak.
Także nie mogło być w miejscu, gdzie akcję robiliście, nie powinno być taksówkarza, karetki, nic takiego.
Nie powinno być, tak, tak. Tak. Tak.
To w sumie baliście się ich tak samo jak policji.
Tak.
No i dokończ i mówisz, że no nie.
Tak i postawiłem ich jeden raz, drugi raz. I zaczęli opowiadać, że pogotowie przyjeżdżało taksówka. Za trzecim razem postawiłem ich. Poszedłem ulicę, a dalej oglądałem, a sobie to podjechał klient normalnie z samochodu, wyszedł z utargiem, wszedł do banku, oni stali, taksówki nie było, pogotowia nie było, podjechałem i mówię, czemu żeście nie załatwili pracy? Mówi, bo pogotowie przyjeżdżało. Wtedy to było trzech po 40 lat facetów z Głogowa.
I wiedziałem, że kłamią, a nie lubię, <laughs> jak ktoś kłamie. Pokazałem, gdzie dworzec, zapytałem, czy mają pieniądze, mieli coś tam 20 marek. Mówię, tam jest dworzec, spierdalać do Polski. No i pojechali do Polski. Dojechali do Polski za 4 dni pociągiem. Na każdej stacji wyrzut, bo biletów a nie mieli. Dzwoniłem zaraz do Polski i mówię, że wysłałem ich do Polski, bo nie załatwili tak, jak powinno sprawy, jak nie będą utrzymywał tu w hotelach. No przyjechała za niedługo druga załoga, która wykonała pracę.
I to ten sam gościu ci wysłał.
Tak.
A ty do niego miałeś jakieś żale do tego, że ci wysłał?
Tylko innych już. Nie miałem.
Nie. On sam po prostu powiedział, no ci się nie nadawali, tak?
Tak, tak.
Powiedz mi, bo wiele osób takie napady wyobraża sobie, jak to by była jakaś akcja z filmu. To pewnie oglądałeś nieraz na filmach.
Ja filmów nie oglądam.
Nie? No to... Ale pewnie moi widzowie tak, z takimi właśnie napadami na bank czy na jakieś tam sieci handlowe. I powiedz mi, jak to wygląda z twojej perspektywy akcje, które się nie udały? Bo przecież musiały być akcje, zresztą mówiłeś wcześniej, że nie wszystko szło tak, jak trzeba. To mógłbyś opowiedzieć chociaż ze dwie takie, może na samym początku zacznijmy od takiej bardziej...
A była taka jedna akcja. To była jedna najniebezpieczniejsza akcja, która nam się wydarzyła. Była ona w mieście, w dużym mieście, nie będę mówił jakie miasto. Był to Mercedes, duży Mercedes, a salon mercedesowy.
W tym momencie specjalnie ucinam ten wątek. To, co wydarzyło się później, jest dużo, dużo mocniejsze. Jeśli interesuje Cię dalsza część tej historii, historii Damiana, zostaw lajka, napisz komentarz i udostępnij ten materiał. Jeżeli zobaczysz, że jest zainteresowanie, już niedługo wrzucę kolejną część wywiadu i pokażę, co wydarzyło się dalej.